O, znowu się zacięło.
Szukam elfa Cedrika. Ktoś wie, gdzie on jest?
A o co chodzi?
Chcę go spytać, czy las jest bezpieczny.
A skąd mi wiedzieć, czy aby na pewno tego chce ta? Wiadomo, żeście rasisty i w ogóle.
Ano. Między 21 a 2 w nocy. A niemoralna propozycja, czyli z Loredo, żeby się spotkać. Wieczorem. 21, 2. To zrobimy to z Loredo, a później zrobimy podziemny krąg z Zigim. Może akurat zdążymy zaraz po Loredo to zrobić.
O, Wiedźmin.
Z Cedriciem porozmawiamy później. Chociaż możemy w sumie pogadać teraz. Albo nie. <laughs> Pogadamy później. Teraz najpierw tymi questami się zajmiemy. I tak będę robił wszystkie zadania w tej grze. Ta gra, na przykład jak grałem w Dead Island, to naprawdę grałem w nią może jakieś 4 godziny póki co i naprawdę mi się już nie chce robić pobocznych zadań, bo mnie strasznie to nudzi.
Flot sam ma wojsko, nie potrzebuje Wiedźmina.
A w tej grze ta gra mogłaby trwać 50 godzin i mógłbym w nią dalej napierdzielać cały czas. Pewnie trwa, nie wiem, ile trwa ta gra. Pewnie z 35.
Flot sam ma wojsko, nie potrzebuje Wiedźmina.
Ten bigos chyba ma już dosyć.
O, tutaj.
Milcz, kobieto, ty artysta.
Idziemy zabijać potwory!
Dobra. Kimniem się. Chłopczyku brzydki, idź stąd. Oliver Twist, spadaj. Odpoczynek. Do zmierzchu. O! Dobra.
Loredo chciał mnie widzieć.
Komendant zajęty. Wróć wieczorem.
Jezu, jeszcze? Ile nam to zajmie? 3 godziny? 19. Teraz jest wieczór, człowieku. 19 to jest wieczór, nie pierdol.
Loredo chciał mnie widzieć.
Komendant zajęty.
Jest wieczór, człowieku, jest 19.
Wróć wieczorem.
Czy chodziło o 20? Dobra, to musi być 20. Nie obchodzi mnie to. To musi być 20.
Loredo chciał mnie widzieć.
Komendant zajęty. Wróć wieczorem.
Jest 20, człowieku! Czy ty sobie ze mnie jaja robisz? Ile? Ile? 22.
No wreszcie.
Czego?
Komendant chciał mnie widzieć.
Zostaw broń i właź.
Dobrze jej pilnuj. Jest bardzo cenna.
Poczekaj, wilku. Też mam do pogadania z panem komendantem.
Włazicie czy nie?
Słuchaj, jestem oficerem, a ty zwykłym chłystkiem. Jak będę chciał, żebyś...
Chodźmy już, Roche.
Nie napędzaj się, Roche, bo ci ten żyłka pęknie.
Z takim wojskiem Loredo nie obroni przystani przed pijanym drwalem. A co tu mówić o Iorwecie?
Na razie jakoś mu się udawało. Spokojnie, Roche.
Przystań gnije, a ten buc urządza popijawę przy ognisku. I ja mam się uspokoić? Balista. Fajfus ma balistę, wiesz co to za broń?
Mhm.
Ramiona wzmocnione spiżowymi sprężynującymi płytkami i naciągane cięciwą z końskiego włosia mogą wyrzucać ciężkie bełty nawet na kilometr.
Tak, tak. Strzela dwa razy na minutę, ale nigdy w to samo miejsce.
Jakbyś wypił, kurde, z Geraltem, też byś rzucał bełty na kilometr.
Odrzut. Już to gdzieś słyszałem.
Znasz się na balistach?
Znałem kogoś, kto się znał.
Nieważne. Muszę ją uszkodzić, inaczej jesteśmy zdani na łaskę Loredo. Wszyscy są pijani w trupa. Sprowokuję strażnika.
Spokojnie, Roche. Nie będę się znowu bić z tym motłochem.
Dopóki balista działa, nikt nie przepłynie rzeką bez zgody Loredo.
Sam się tym zajmę. Ty się napij.
F5, zapiszemy się, pogadałem z tym strażnikiem. Nigdy nie robiłem tego, ten, nigdy nie...
Nie kręć się tu. Nie kręć się tu.
Użyję Maxi.
Nie kręć się tu.
Dawno się tak dobrze nie ubawił. A już ci.
Ten jeden to się
A znacie to? Raz mały elfik szedł se drogą, psa jego mać. Aż tu krasnolud to rypał mu nogą, psa jego mać.
Nie kręć się tu.
Oż ty kurduflu w żyć krosnale.
Jak było unieszkodliwić tą balistę?
Psa jego mać!
Nie kręć się tu.
<laughs> Pośpiewaliście?
Nie kręć się tu.
To może czas na inne rozrywki.
Ten jeden to się nosi jakby jaki...
Potrzebujesz czegoś, brzydalu?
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 No, <laughs> ładny to ty nie jesteś.
Ale...
Nie przejmuj się, kobiety lubią brzydali bardziej niż wymuskanych lalusiów. A ty jesteś wyjątkowo brzydki.
Kłamstwo.
Chcesz się zabawić?
Chciałeś powiedzieć męski.
Teraz nie mogę, ale znajdę cię w miasteczku. Jak się nazywasz?
Margarita.
Lubię taką pizzę. Ale wolę pepperoni. Dam, dam, dam.
Chciałem zrobić koledze niespodziankę. To ten smutas przy baliście.
Ostatnio jakiś baran chciał, żebym czytała mu wiersze. Nie lubię takich ekstrawaginacji.
Myślałem o czymś bardziej tradycyjnym.
Ekstrawagancji.
To co ma być?
Twoja specjalność.
Dobra, mam stałą stawkę.
Ale z dala od balisty.
O, to wyjdzie więcej.
Co?
Za usługi niestandardowe trzeba dopłacać.
<laughs> Suka.
Takie zasady.
Niech będzie.
Nie da się inaczej namówić?
Przysługa za przysługę?
Jest coś, co możesz dla mnie zrobić.
Co?
Hmm?
Miron i Alfons. Tych dwóch drabów Loredo. Skopiesz im tyłki, to obciągnę nawet.
Już i tak narozrabiałem przy egzekucji.
Żadnych awantur. Wystarczy, że jakoś ich upokorzysz.
Załatwione.
Okej.
Miron i Alfons.
Dostali nauczkę?
Jeszcze nie.
Dobra, Alfons, Miron, gdzie jesteście?
Nie ma to jak zabawa przy ognisku.
Który to Miron, Alfons?
Lepsza jest tylko zabawa przy ognisku i gorzałce. A już całkiem
Czego, dziadu?
Chcę się sprawdzić na rękę.
A co ja z tego będę miał?
Nic, bo dostaniesz łomot.
A jak wygram?
Pokonasz Wiedźmina. Czego więcej byś chciał?
Ty jesteś ten Geralt? Szary wilk?
Zgadza się.
Dobra, zaczynajmy.
<laughs> Szary wilk? A nie biały?
Na szczęście nasz komendant zadbał wszystko.
Dawaj, kurde, upokorzę cię jak świnie.
Prawda! Chodź na tu, mała! Wujek opowie ci bajkę!
Byle cię było stać na to bajdurzenie, bo za mniej niż 10 orenów ucha nie nadstawiam.
Dobra.
W suchą psitę. Dziad mnie pokonał. Idę na paśnik, muszę robić masę.
<laughs> Idź weź rocket fuel!
Nie ma to jak zabawa przy ognisku. Lepsza jest tylko zabawa przy ognisku i gorzałce.
Siła! Miron.
Nie lubię odmieńców.
A ja tępych mięśniaków.
Czego chcesz, mutancie?
Zmierzy się na rękę, pussy.
Zmierzyć się na rękę.
Nie cierpię mutantów. Zmiażdżę cię.
Przekonajmy się.
A już całkiem najlepiej, jak jeszcze jest kogo wychędożyć.
Na szczęście nasz komendant zadbał wszystko.
Prawda! Chodź na tu, mała! Wujek opowie ci bajkę!
Byle cię było stać na to bajdurzenie, bo za mniej niż 10 orenów ucha nie
Dobra, nieźle, nieźle, nieźle.
Nienawidzę plugawych odmieńców!
Wiem, wiem.
Idź z kolegą na siłkę.
Miron i Alfons.
Dostali nauczkę?
Jasne.
Dobra, idę się zająć chłopaczyną.
Idź kobietko, idź.
Dawno mnie tak dłużej nie ubawił. A już ci.
A znacie to? Raz mały elfik szedł se drogą, psa jego mać. Aż tu krasnolud to rypał mu nogą, psa jego mać.
Masz ochotę trochę się odprężyć, smutasku?
Oż ty kurduflu przyśkrącany, psa
Jestem na służbie.
O, daj spokój, twoi koledzy się dobrze bawią.
jego mać. Pójdę na skargę do twojej mamy, psa
Czemu masz być gorszy?
Racja.
jego mać!
Chodźmy.
<laughs> Pośpiewaliście? To może czas na inne rozrywki.
Nie kręć się tu.
Sorry, sorry, ja nigdzie nie idę.
Masz ochotę trochę się odprężyć, smutasku?
Wow, what the fuck?
Jestem na służbie.
O, daj spokój, twoi koledzy się dobrze bawią. Czemu masz być gorszy?
Racja. Chodźmy.
To idźcie. Czy on mu obciąga? Chyba tak.
Nie ma to jak zabawa przy ognisku. Lepsza jest tylko
Jakby